Parku się poznali, na dancingu pośród palm. Kiedy Bob na mandolinie smętną melodyjkę grał.
Kochani, olej rozgrzany. Jest cia.
Ciapa taki.
A z ciapy robi się
Oni mówił kochana, ona jemu Jacku mój, jestem w tobie zakochana, ty na zawsze będziesz mój. Nie wiedziała dziewczyna, czym jej chłopiec trudnił się.
ciapa.
Był to stary bandyta, który toczył bójki złe.
Drodzy widzowie, rozwiązanie rebusu. Kto wie, co to jest. Chociaż w sumie czekajcie, bo tutaj się trochę popsuł drugi bohater planu. Zaraz go naprawimy. Jest. Pyk. I lecimy. Fru. Pyk. No i naprawione.
No i dlatego mówię, nie?